Dobra, stara śpiewka, zaczynamy. What? No! I mean... <laughs>
Resident Evil.
Sorry. <laughs> Nie to mi się wcisło. I mean load game i kontynuujemy historię Leona. Pewnie you once again stepped into the world of survival horror. Good luck. Wiem, że nie muszę tego czytać, ale jakoś tak daje klimat. No i pewnie zauważyliście, że jakieś te odcinki z tym Leonem robię krótkie. No bo nie wiem, jakoś tak wychodzi, <laughs> że robię krótkie. Może dlatego, że tak często sejwuję, albo może dlatego, że większość dokumentów przewijam, bo już były i nie chce mi się czytać ich po raz drugi. Może fuck! No, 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 no. Shit! No. Fine, okej. No, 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 okej. Jak widzicie, nie mam specjalnie ochoty tam marnować na nich amunicję. No to zresztą bez sensu większość czasu. Łatwiej ich wyminąć, więc raczej. Czy tam się coś ruszyło? Chyba nie. Okej. Skoro nie, dobra, lecimy. Stąd. Tu trzeba będzie wrócić dopiero z tymi tam pionkami. W każdym razie, no tak, no zrobiłem jakieś takie, jakieś te krótkie się... Zaraz, tam jest zioło. Tam mógłbym po nie wrócić, bo o nim zapomnę później. Więc robię krótkie te odcinki, jakoś tak wychodzi, ale może to i lepiej, bo dla was jest to bardziej lekkostrawne, zwłaszcza że i tak dwa dziennie wypuszczam i w ogóle, więc myślę, że to jest całkiem dobre rozwiązanie. A poza tym tak sprawdziłem sobie, dla pewności, żeby tam, wiecie, było wszystko teges. I na razie, pomimo tego, że te odcinki są krótsze, te Leona, to wszystko wydaje się być synchronizowane. I akurat tutaj mamy ostatni odcinek był siódmym odcinkiem. I patrzę, a tu w siódmym odcinku Claire Shit, to są psy. I w siódmym odcinku Claire się działo dokładnie właśnie to, co się, więc... Jesus, wiecie o co... No, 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 no. Shit! No! Okay, gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast! <gasps> Safe. Znaczy mogłem ich rozwalić, ale nie chciałem marnować amunicji z shotguna na nich. O, zombie zniknęły. Więc warto było się przez nich tutaj przedzierać i nie zabijać ich. O, jak dobrze. Weapon storage. It's electronically locked. There's a card reader. No nie mam karty. Shit. Buh, nie, jednak są. Okej. Tylko... Okej. Okay. Shit! No! Oh! Urwałem ci rękę, gnoju. <laughs> Dobra, chyba lepiej ich zabić, bo...
To się tylko skończy tym, że będę próbował jej wyminąć i nic z tego nie będzie. Dobra, wejdźmy tu. Zobaczmy, co jest tu. Ziele! Mogę sobie podnieść ziele. To już drugie w tym sezonie. Jak dobrze. I tu jest reserve power, bla bla bla, shit, nigger, dicks. Up. Czyżby down? I znowu down i up i up. Up. I up. Haha, I did it! <laughs> Haha, pamiętam, dobra. Fuck yes! Będziemy mogli pójść do zbrojowni. To mi się podoba. Ooh, what's this? Please be one map. Will you take it? Yes. Cool. Dicks, dicks, dobra. O, what? Tu coś leży? What the fuck? Tam coś leżało? No za Chiny bym nie zauważył, że tu coś leżało, ale dobra. Bardzo, bardzo fajnie, że leżało ogólnie, ja się przecież kłócić nie będę, nie? Okej, zombie! Ominę go, ominę go. It's locked. Fuck. A club is etched under the keyhole. Shit! Tutaj musiałbym przyjść z tym kluczem. Zaraz, tego nie wziąłem? A, damn it. Nie wziąłem go. Pójdę jeszcze tu i zobaczę, co tutaj się dzieje. W takim razie ja tu będę musiał wrócić, no co, no z kluczem. No nic nie poradzę. Zioło czerwone! Jak dobrze cię widzieć. Od razu cię zmieszam z innym ziołem, zielonym. Będzie ci od razu weselej. Ta, ta, ta. Widzisz, jak ci wesoło od razu? Okej. Czy tu coś jeszcze jest? Te psy będę musiał zabić, przykro mi, bo nie zagryzą mnie. Czy tu coś leży? Nie, tu nic nie leży. Okej, come on, dogs. There we go, dogs! No! No! Shit, w jednym... O! O! Jestem Oh shit! Już jestem na danger? Wow! Oh my god. To mogło się skończyć źle. O, dicks! Oh. Okej, done. Trochę... The manhole lid is open, the ladder leads down. Will you go down? Yeah. Yeah, I will go down. Get down on it. Get down on it. Okej. Już jestem spokojny. To jest to miejsce, gdzie tam Sherry przychodziła. Ale to mnie nie interesuje w takim razie. A, o, ale to mnie interesuje. Ha! To mnie bardzo interesuje. Czy to jest Ink Ribbon? Nope. Ale sejwować nie będę. Będę za to stąd coś brać. Będę brać to.
I amunicję chyba sobie zostawię. Póki co. Zioło też. I to teraz wygląda dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Doskonale. I wracam w takim razie na górę. Skoro miałem tutaj skrzynkę tak pod ręką. I pójdę do tego zacnego pomieszczenia, które było zamknięte tymże właśnie kluczem. Let's go, let's go. Okej, jesteśmy prawie na miejscu. No jest ciężko, w tym scenariuszu B naprawdę balansuję. Okej, prawie. Huh, safe. W tym scenariuszu B to naprawdę balansuję na... Psz, psz, sz, sz. Nope. No, ba. Get the fuck out. No, no! Dear shit! No! No! My God. Jestem fine! Are you serious? Shit. Ciężko to nazwać fine po trzech uderzeniach likera, ale spoko. Skoro mówisz, że fine, no to fine. Will you take the red car key? Oh, yes I will. Oh, yes I will. Dobra, let's go. I gotta go fast! Okej. Wszystko dobrze? Teraz użyję tej karty. The power. Shit! Trzeba tak zrobić. Ta, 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 ta. I jestem w zbrojowni. I to mi się podoba. Tak ma być. I ile tu rzeczy. O Jezus. M bullets. Co to? A, Magnum bullets. Świetnie. Will you take the handgun bullets? Yeah! Yeah! O, dalej handgun bullets. A jakieś do shotguna się znajdą, czy nic z tego? O, come on. Naprawdę? Nie ma żadnych? To niedobrze. Bardzo, <laughs> bardzo niedobrze. Ale tu jest plecak. Will you equip it? Yes! Oh god, yes! A side pack is being equipped. Good! I teraz mam więcej miejsca w ekwipunku. A to jest bardzo przydatna rzecz. O, bardzo przydatna rzecz w Residencie. Dobra. W takim razie ja będę leciał na górę już. Będę się wracał. I tu... Tak, tu jest do otworzenia, tu są dwoje drzwi do otworzenia. Bardzo, bardzo blisko siebie. Świetnie. Więc lecimy do pierwszych z nich. Bo one będą i tak akurat obok, jak wyjdę. Ale najpierw muszę się stąd wydostać i pójść na górę. Zombie. Fuck you, zombie.
I na górę po schodach i tu tuż obok będą drzwi, które mogę otworzyć tym kluczem. Bardzo dobrze. Wow! Wy znowu tutaj? Shit! Okay. Fuck you. And fuck you. Shit! Shit! Okej, zróbmy tak. Fuck you. Oh. I gotta go fast. Oh my god, za chwilę mi się skończy amunicja. I będzie źle. Okej, tu przynajmniej jest cicho i chyba nikogo nie ma. Paper more than nothing useful. Come on, tu musi być coś useful. Nothing useful. A tu? Nothing in the locker. Ooh! Shotgun shells! Yeah! Now we're talking. Combine, yeah! Doskonale, ta mi się podoba. A tu? Nic. Okej, cool. Tu znowu ten zombie leży. Ale nie wstaje, it's good. Watchman's Diary, to już czytałem. Generalnie Itchy Tasty 2.0. Uuu, amunicja do Magnum. I nagle mamy jej trochę. Bardzo dobrze, przyda się na jakieś ciężkie spotkania. Ale to sobie zachomikuję na później oczywiście. Zombies. Always the zombies. I nie ma zombies. Hehe. Hehehe. Wezmę to. I wezmę też to drugie. To mi się podoba. I myślę, że już czas, żeby zmierzyć do save'owary i tam się trochę przegrupować, że tak powiem. Mam na myśli po prostu wzięcie ekwipunku i tak dalej. Chyba wzięcie pistoletu, bo już mam na tyle dużo amunicji, że mogę zacząć z niego korzystać spokojnie. A poza tym, no, głupio korzystać ciągle z shotguna na zombie, tak? Shotgun się przydaje bardziej na tłumy i na jakichś tam bardziej pancernych wrogów, więc warto go zwyczajnie oszczędzać. I to zamierzam zrobić. Bo jakbym z nim tak biegał, to mi się niedługo skończy. Ale cieszę się, że przynajmniej mam Magnum i ta amunicja do Magnum się znalazła. I że z tego będę mógł skorzystać już niebawem, jeśli się nadarzy jakaś okazja. Wolałbym, żeby się żadne okazje nie nadarzały, ale to już jest inna sprawa. Dobra, to odłożę tu. To sobie zmieszam, to wywalam. No całkiem nieźle się porobiło, szczerze mówiąc. Shotguna może sobie przeładuję. Combine, there we go.
I zamiast amunicji do shotguna tutaj położę sobie pistolet. I zdaje się, że będę z tymi dwoma kryształkami szedł tam na ten... To może jeszcze pójdę z tymi kryształkami i dopiero zasejwuję. A co? Jest blisko. Raczej mnie nic nie capnie po drodze. Oby. Bo jak mnie coś capnie, to chyba bym kogoś... Uuu. O, zresztą tu jest to rozwalone. No tak, to tutaj też trzeba będzie pójść. No tak. To się pójdzie. Najpierw te kryształki tutaj wsadzę. Use. Najpierw jeden. I później drugi. I gotowe. I co dostanę? I cóż to jest? A, will you take the king plug? Yes! Dobra, czyli w takim razie został jeszcze jeden pionek do zebrania i będę mógł iść tam na dół, do podziemi i tam namieszać. Ale póki co czas na save'a. Tutaj jeszcze nie będę wchodził bez save'a, bo jakoś strach. Nie wiadomo, co tam będzie. Co prawda spodziewam się pustych pomieszczeń, ale w sumie jest to scenariusz B. Nigdy nic nie wiadomo. Dobra, to zostawiam, biorę save, ten <laughs> save ink. Save'uję. Okay, bla, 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 yeah! Leon B, override, yeah! No i w kolejnym odcinku zwiedzamy dalej posterunek policji. Tymczasem do zobaczenia.